Kochani, nagrywam w biegu, jestem na wakacjach, ale dzięki temu, że jestem na wakacjach, widziałam scenkę, o której muszę Wam opowiedzieć. Dzisiejszy filmik jest dla facetów. O tym, dlaczego kobiety nie chcą z nimi sypiać po tym, jak już dorobią się dziecka. No więc jest taka narracja, że mężczyźni cierpią po tym, jak kobiety urodzą dziecko, ponieważ kobiety przestają po pierwsze o siebie dbać, papilot nienakręcony, na dupie dres, no i przestają zwracać uwagę na tego mężczyznę. A jemu jest przykro, on chciałby być zauważony, zaopiekowany, doceniony, a nie tylko ten bachor, bachor, bachor. Ja oczywiście troszeczkę wyolbrzymiam, ale po pierwsze jestem zdenerwowana scenką, którą widziałam na śniadaniu, a po drugie ja znam historię o nierównym podziale obowiązków w małżeństwie, w parze, szczególnie gdy się pojawiają dzieci. No i słuchajcie, scenka jest taka. Chłopaki, słuchajcie przede wszystkim wy. On, ona, śniadanie, dwójka malutkich dzieci. Jedno na jednym biodrze jej, drugie na drugim biodrze jej. On natomiast ma obowiązek pójścia do bufetu, nałożenia sobie na talerz, zjedzenia sobie. Moment! Poproszę za pół godziny! Przepraszam Was, panie tutaj chciały wejść i nam przeszkodzić. No i słuchajcie, on ma jeden obowiązek, nawalać się. Ona natomiast w tym czasie, gdy on macha tą łychą, musi nakarmić jedno dziecko i drugie dziecko. I ona karmi te dzieci. Kto miał do czynienia z dwójką malutkich dzieci jednocześnie, wie, jak to wygląda. To są akrobacje, ponieważ jedno chce skakać na oparciu, więc drugie wtedy też chce skakać na oparciu, gdy matka idzie do bufetu nałożyć jednemu, drugie jest doklejone do nogi, bo mama, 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 a tutaj jedno jajko na twardo, a tutaj nie chciałem, chciałem jajecznicę, a tamten przy stoliku obok je ciasteczkę, dlaczego ja nie? Słuchajcie, jest akrobacja, to jest zabawa, to jest granie na 6 cymbałach jednocześnie. No i ta matka, jestem tutaj już 3 dni, widziałam, ta matka ani razu nie widziałam jej, by kiedykolwiek cokolwiek jadła. No na pewno ona gdzieś po drodze coś tam czapnie w międzyczasie, jakiegoś kabanosa czy coś, natomiast no uwierzcie mi, ona jakby z zabawy w hotelu 5-gwiazdkowym i nie ma nic, tak? Nie ma tych wszystkich wodotrysków, czekoladek i całej reszty, ponieważ ona nie może usiąść i zjeść spokojnie. I nie ma mowy, w sensie ten facet nigdy nie zaproponował, by przejąć dzieci po tym, gdy ona już je nawet nakarmiła, już tą całą pracę wykonała, po to, by ona miała chwilę zjeść.
No i słuchajcie, ja mówię o tym emocjonalnie, bo ja znam takie przypadki. I to nie jest też tak, że ja znam te wyjątkowe przypadki, które się zdarzają na świecie. 2/3 par po pojawieniu się dziecka do trzeciego roku życia narzeka na to, tak naukowcy z Seattle powiedzieli, że jakość ich związku i życia generalnie spada. Mężczyźni oczywiście narzekają na to, że kobiety się od nich oddalają. No na Boga, słuchajcie, oddalamy się od Was, ale dlaczego? Dlatego, że jesteśmy urobione. Jesteśmy urobione, padamy na twarz po całym dniu spędzonym z dziećmi i gdy Wy wpadacie na pomysł wtedy uprawiania seksu, to jedyne, co chcemy powiedzieć, to nienawidzę Cię. Generalnie jest to wściekłość na mężczyzn, którzy nie angażują się w wychowywanie swoich dzieci. Którzy nie angażują się w troskę o nie, w opiekę nad nimi. A takie malutkie dziecko nie wymaga oprowadzania po muzeum. Takie małe dziecko wymaga właśnie przewijania, karmienia, wstawania, biegania za nim, schylania się. I kobiety nie chcą robić tego same. Uwierzcie mi, ciężko oblepiać miłością i namiętnością mężczyznę, który wypina się na ciebie w tak ważnym momencie życia twojego i twoich dzieci. Uwierzcie mi, największym, najlepszym, najbardziej skutecznym afrodyzjakiem dla każdej kobiety, która jest matką, jest zaangażowanie się w wychowanie dzieci. Kobiety kochają mężczyzn, którzy kochają swoje dzieci. Po prostu. Kobietom na takich facetów daje. Zwyczajnie. No, uwierzcie mi, spróbujcie, zróbcie raz, chłopaki, taki eksperyment. Zobaczycie, jak nie poskutkuje, piszcie do mnie z pretensjami. Ale też ciekawi mnie to, czy przypadkiem nie skończy się tak, że gdy przez cały dzień albo przez pół dnia, bo pół dnia kobieta, dzielmy porówno, czy po połowie dnia spędzonym z malutkimi dziećmi, czy to wy, chłopaki, będziecie jeszcze mieli ochotę na seks?